It's now or never.
Cześć, z tej strony Kasior i witam was w kolejnym odcinku z H jeden Z jeden.
Don't surrender. We came too far to die.
Dopiero co się pojawiłem, mam tylko latarkę, flarę oraz worek bandaży. Zobaczymy, czy co dzisiaj przytrafi nam się na tej nieznanej drodze. Nie wiem nawet, gdzie jestem, ale może spotka mnie jakaś przygoda. Zobaczymy. No, już udało mi się narzędzie do naprawy broni znaleźć, a tam już ktoś biegnie. Skitrajmy się, żeby nas nie zobaczył. Niech przebiegnie sobie dalej. Chyba nas nie zobaczył. Cichutko. Przytulajmy się kawałek dalej. Ktoś jeszcze tu idzie. Ten też nas nie zauważył. Okej, turlamy się dalej. Dopiero co się pojawiłem, a już spotkałem dwie osoby. Cóż za miła okolica. Stańmy już sobie. Stoją tam. Chyba grają razem. O, tam stoi jakaś chatka. Tam jakaś wielka baza. Może nie będę się zbliżał. Ciekawe, co w tym samochodzie znajdziemy. Znowu tarpy. Do niczego niepotrzebne. Jeżeli oni biegli z tej strony, tam jest martwy zombie, to może pobiegnijmy sobie w tą stronę. Tu jest znak. Ciekawe, czy czegoś się z niego dowiemy. Stop. W Greenhorn Road. Hmm. Kojarzę tą nazwę. Z tego co wiem, to to jest na dole mapy.
Tak, a tutaj co mamy? To taka sama tabliczka. Road East, Road West. Czyli tam jest wschód, a tam jest zachód. Z tego co się orientuję. Czyli tam musi być północ. Naszą misją jest dotrwać do Pleasant Valley, dotrzeć. A więc musimy kierować się na północ. Czyli dobrze, myślałem. A tutaj droga trochę skręca na wschód. Ale za chwilę znowu odbija na północ. Nie ma co się obawiać. Mam nadzieję, że znajdziemy zaraz coś do jedzenia oraz picia, najlepiej jakieś miasteczko. Żebyśmy nie umarli z głodu. Obejdę tutaj trochę bokiem tego zombiaka, żeby nas nie zaatakował. Gdyż gołymi pięśćmi nie chcę się z nim bić. Tam jest znowu jakaś baza. O, jagódki. Czemu nie? Przynajmniej dzięki temu przeżyjemy. Mam nadzieję. Tam są jakieś kampery, może znajdziemy jakąś broń. Kolejna baza. Tym razem niezbyt dobra, niezbyt duża. Otwarte drzwi. Pewnie już ktoś tu był. Ale warto sprawdzić. O, czapka. Będzie nam cieplej w głowę. <gasps> Maczeta. Teraz to będziemy mogli się bronić przynajmniej. Latarkę możemy wyrzucić, robi się dzień. Więc chyba nam się nie przyda. Siekiera. Mamy już maczetę, nie będę sobie zaśmiecał miejsca w ekwipunku. Kawałek materiału może się przydać. Lornetka też. Może będziemy musieli czegoś wypatrywać oraz woda. Halo, woda. Czy mogę cię podnieść? Hmm, stand. Czyli taka zwykła. No dobra. Jeżeli ją przygotujemy, da nam więcej procent hydration. A na razie da chyba tylko trzydzieści. Mamy tu pułapki na króliki. Ups. Zapewne będzie w nich mięso. Tak, tak jak myślałem. Zmierzmy to mięso, bo za chwilę może nam być potrzebne. Możemy umierać z głodu.
Nie wiem, czy mam miejsce na tyle. Ale powinno się zmieścić. Okej. Może tu ktoś jakieś butelki z wodą włożył? Nie, niestety. A może w piecu? Także nic. Okej, może w tych samochodach coś będzie. Kolejne narzędzie do naprawy. Hmm, kawałek metalu. Nie mam na to miejsca. Następne. Leżą prawie wszędzie, więc chyba się nie przydadzą. Może upieczmy sobie mięso. Ale najpierw rozprawmy się z tym zombiakiem. Powoli, żeby nas nie ugryzł. Jeszcze zakazimy się wirusem H jeden Z jeden. Niestety oberwaliśmy. Dobra, padł na dwa strzały. Były one celne. Ech, nie wypadł żaden kawałek materiału. Tutaj to samo co wszędzie. Spróbujmy rozpalić to ognisko. Włóżmy tam mięso i wodę. Także robiło się to tak. Która strona podpala? Chyba ta. Udało się. Teraz musimy tylko chwilę poczekać. I nasze jedzenie się upiecze, a woda przerobi na trochę zdrowszą i przygotowaną. Okej, mamy już wodę, weźmy, weźmy ją ze sobą. Trochę jedzenia. Poczekamy, aż upiecze się wszystko, a przy okazji przeszukam te samochody. Tutaj już chyba sprawdzaliśmy. A może w tych kamperach coś będzie? O, skrzynia. Butel-, pusta butelka. Hmm. Czyli było tu, tu, byłoby tu gdzieś źródło wody, mógłbym je na, ją napełnić. Byśmy mieli więcej na podróż. Ale nie ma chyba. No trudno. W kamperze jednym nic nie było. Ciekawe, czy w tym coś jest. Też chyba nic. W tamtym już byliśmy.
Okej, chyba już się przepaliło. Dokładnie prze... Usmażyło, ugotowało. Usmażyło. Okej, idziemy stąd, bo to ognisko może przyciągnąć jakieś zombiaki albo ludzi. Co gorsza. Spróbujmy rozprawić się z kolejnym zombiakiem. Odepchnę go, okej. Znowu. Okej, znowu zszedł na dwa hity. Oj, zniknął. No trudno. Przydałyby się jakieś patyki, zrobiłbym sobie łuk. Hmm. No trudno, jak nie ma patyków, poradzimy sobie inaczej. Tam chyba są patyki. Ale żeby wam pokazać, że da się przetrwać bez patyków, zetniemy sobie drzewo. Udało się. Nie mieliśmy tyle miejsca, żeby je podnieść, ale zrobimy sobie patyki. Teraz nam stworzyło deski. Tak. Zróbmy więcej patyczków. Ile się da, ile się da. Okej, więcej nie możemy. Zróbmy sobie łuk. O, ktoś do nas idzie, szybko. Łuki, strzały, łuki, strzały. Go away, go away. Zaczął z nami, więc już musi zginąć. Chodź tutaj, Jack Wink. You must die. Oberwał w plecy. Trzeba było nie uderzać kasiora.
Fuck you. Fuck you, bitch. Fuck you, bitch. I love you. Bye.
Może coś miał ciekawego. No, tylko patyki. Scrap of clothy. To może mi się przydać. Jeszcze jeden scrap of cloth. Będziemy mogli stworzyć satchela, woreczek. Wróćmy do naszych patyków. Chociaż niezbyt pamiętam, które to było drzewo. Chyba tam gdzieś na dole. Tak, jest to tam. Mogłem go nie zabijać, ale się trochę przestraszyłem. Tutaj lepiej w tym świecie nie ufać nikomu. Zróbmy sobie więcej strzał.
Chyba nie mam miejsca. Hmm. To zjem kurczaka. Jezu, kurczaka, co ja mówię? Królika. Może użyjmy sobie tego zestawu do naprawy maczety. Zwiększy nam to trochę miejsce. Będziemy mogli podnieść resztę strzał. Dobra. Trochę zboczyliśmy z kursu, więc wróćmy się na naszą drogę i kontynuujmy podróż. Naciągnę tylko strzałę w łuku, żeby mieć przygotowaną. I lecimy dalej. Rozpoznaję to miejsce, gdyż jest tu taki boiler z wodą. Hmm, bardzo wysoko. A nie dużo jest takich miejsc, chyba tylko dwa. Więc jesteśmy prawie na samym dole mapy, lekko w górę. Z lekka na północ. Więc musimy iść w tą stronę, tak mi się wydaje. Lornetka, zobaczmy sobie, czy ma dobry zasięg. W miarę dobry. Cranberry. O. Tego się nie spodziewałem. Jesteśmy gdzieś w okolicach Cranberry. No dobra. Mam nadzieję, że to prawda. Tak, tam chyba jest Cranberry. Jeżeli dobrze widzę. Wejdźmy sobie na wyższy punkt. Napełnimy przy okazji wodę i zobaczymy, czy to jest na pewno to miasto. Może jest tu coś ciekawego? Z tego co widzę, to chyba nie. O, jest hatchet. Ale napełnijmy sobie butelkę wodą. Okej, trzeba będzie ją tylko ugotować. Będzie zdatna do picia. Tam ktoś stoi, zobaczmy kto to. Czy to zombie, czy człowiek? Okej, jest to tylko zombie. Hmm, może zajrzymy jeszcze do tamtych kamperów i udamy się do Cranberry.
To jest jakiś znak. Ruby Lake. Fishing, boating, picking. Where the wild is home. Hmm. Kiedyś to chyba były spływy kajakowe. Można było łowić ryby, pływać łódką. No ciekawe. Czyli jesteśmy przy tej wodzie, gdzieś tu jest, gdzieś w pobliżu jest tama. A może w tym samochodzie coś ciekawego znajdziemy? O, scrap of cloth, patrzcie. Możemy sobie zrobić satchela. Teraz możemy unieść o trzysta rzeczy więcej. O, tam jest niedźwiedź. Nie będę się do niego zbliżał, ale mogę wam go pokazać. Patrzcie, jaki wielki. Biega on tak szybko, że nie uciekniecie przed nim. O, o, tam jest jakiś gościu. Ma coś groźnego? Tylko kask. I siekierę. Czy on się nas boi, tak samo jak my jego? Chyba tak. Okej, nie będziemy sobie wchodzić w drogę. Ja pójdę do Cranberry, a on zapewne w swoją stronę. Mamy jeszcze dziewięć strzał. Zubijmy sobie tego zombiaczka. Okej, prosto w lewe ucho. Tamten do nas nie idzie. Oho. Coś słyszałem. Chyba mi się tylko zdawało. Okej, mamy maczetę. Jest to bardzo dobra broń. Wręcz zdejmuje na dwa hity w łeb. Więc powinno nam się udać przetrwać. Można powiedzieć, że mi się poszczęściło. No a więc co? Co my tu mamy? Apteczkę. Patrzcie. Można nas bardzo ładnie uleczyć. Hmm, hmm, hmm. Zostawię na krytyczną sytuację. No dobrze, my sobie tutaj usiądziemy. Wiecie co, ktoś tam się strzela, więc może ja się tutaj schowam. W jednym z tych przybrzeżnych domów. Zamknę wszystkie drzwi. I pójdę spać. Dobranoc.